Zobacz, co majster robi. Jedziemy. Jedziemy z tematem. Normalnie jak Tony z skrzynki otwiera. Pyk. I zaraz będzie Małysz, lądowanie, tak o. I picobello magnifique, co za gracja, pyszności. Zaraz ich wyjebiemy w tym peletonie, tak o. Nie no, tu jest majster naprawdę, git. Widzowie, yy, szesnaście złotych tak o, na start. Na start szesnaście złotych wjeżdża. Rafatus Z P W, Kozak Film Tony. No kozak, kozak. Pozdro, podbijajcie mi filmy, bo jak dacie lajka, to możecie teraz podbić film i podbijajcie, wjeżdżamy na główną. Let's go to the fucking moon. Kurwa, nieposionym, ja pierdolę, no kurwa, nieposionym, no! Co ty odpierdzielasz, no? Jak ja ci zaraz przyjebę skinem normalnie. Ty wiesz, jaka jest zajebista strona? Pirateswap! To jest najlepsza strona w necie. A ty mi stąd wydupiaj! Pizzę mi kurwy zamówiliście, pizzę se możecie zamówić swoim starym. Pirateswap, zajebista strona, trzydzieści pięć procent z kodem xtony, możesz normalnie wjeżdżać na rejon, nie bój się kurwa żaby, razem odjebiemy niezłe mania. Siema widzowie, witam serdecznie. Sobie tutaj wjeżdżam o tak o na rejonik i, i, i w dupie mam wszystko, mam w dupie gościu. Odświeżam sobie stronę, bo dzisiaj mam dziewięć, dziewięć, dziesięć dziewięćdziesiąt sześć, sześć tysięcy sto punktów i chcę z tego zrobić kositos, nie? Z małej staweczki kositos, więc pierwsze co zrobię, otworzę daily case'a, pyknę sobie, kod xtony, pamiętajcie, może macie teraz opcję w ogóle wspierania, jakby podbijania moich filmów, jak dacie łapkę w górę, to wam się wyświetla taka opcja testowa od YouTube'a. E, I kuźwa zachęcam, żebyście Tonego tutaj promowali, bo to od was zależy. Nie wiem, czy się wszystkim wyświetla, czy tam losowym osobom, ale wydaje mi się, że wszystkim się wyświetla. Jak dasz lajka pod filmem, to możesz wesprzeć, yy, znaczy yy, jakby podbić film, nie? No to podbijaj film, kuźwa. Gościu majnowy, wbijamy się na topkę, mordo, no. Takie są rzeczy. Daily case, yy, co tutaj nam pokażesz, bracie malinowy? Powiem wam szczerze, nie wiem, jakoś tak ostatnio... Ostatnio jestem leniwy bardzo. Znaczy, teoretycznie nie jestem leniwy, ale jestem leniwy z filmami, nie? Nie wiem, co się dzieje, widzowie. Chyba, chyba wypalenie zawodowe, wypalenie skrzynkowe i w ogóle i tak dalej i tak dalej. No ale ciśniemy dalej, no. Dla was muszę tworzyć filmy, no kuźwa. Co będziecie oglądać? Yy, tych nu- nudziarzy, Boże? Tych nudziarzy będziecie oglądać, kuźwa? Nie no, ciśniemy z tematem. Dobra, wymieniam sobie punkty. E, wymieniam sobie punkty, sześć tysięcy sto punktów. Ustrzelimy sobie skina. A poczekaj, no ustrzel skina czy handlarz bronią? Ustrzel skina czy handlarz bronią? Tym razem, kurde, ustrzelimy sobie skina, więc strzelamy, strzelamy, strzelamy. Najbardziej mi się podoba wiaderko T, więc kurde lecę. sześć siedemdziesiąt sześć, więc całkiem dobrze, tu było gówno, tu było trochę lepsze. Zawsze się przyda ta szósteczka. No i co, wjeżdżamy na case batelka, ale pierw w sumie może sobie otworzymy jakąś tanią skrzynkę.
E, Love Case'a. Love Case'a sobie pyknijmy, może Desolate Space nam wleci. Będziemy mieli cztery dychy i będzie kurde koks. Będzie koksuwa. A jest całkiem git. Tygrys. Tygrys, y, kurde. Uuu, bracie, ładnie dało. To mamy dwadzieścia jeden złotych. O, dołączam już sobie do pierwszej bitwy, widzowie, żeby nie zanudzać. Tak o, lecimy. Pierwsza bitwa. O, o, o. Pokazał, pokazał, kurde, co, co, co pokazał. Fakera, kurde. Dobra, mamy tutaj kolejną bitwę. No my na takie małe staweczki musimy grać w dzisiejszym filmie. Ale wiem, że koty to lubią. Kociaki lubią tego typu style. No i pięknie by było, ale Rocket Popem jak wygrał, co, co on trafił, chłop? Co chłop trafił? Ty, za dziewięć złotych taka bitwa. Ja dołączę. Ja dołączę, powiem wam szczerze, ja dołączę. Mam nadzieję, że się opłaci. Taka bitwa. Bardzo się opłaci, bardzo się opłaci. No, oby się opłaciła, bo, bo, bo lipa będzie, jak się nie opłaci. Nam ta bitewka. No, na razie średnio to wygląda, mordo. Nawet nie wiem, co tu się trafia. Ale Tony zgarnia dyszkę, dobrze. Dobrze, złotówka zarobiona. I tak można lecieć, kurde. Normalnie. Tu są, jest bitewka, siedem pięćdziesiąt. Trzy skrzynki. Dołączam, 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 bo ja się nie boję takich love case'ów ulepszonych. Lecimy. siedem pięćdziesiąt sześć. Let's go to the moon. Tony zaczyna git. Ale to jest underdog. Kuźwa. Ale mnie zmylił, mordzia. Ale żeś mnie mordzia zmyliła. No nie, Hunter to wygra. Hunter to wygra. Kuźwa. Ale zgarnął siana. O ty chamie złoty. Dobra, czternaście złotych. Musimy powolutku lecieć do celu. Powolutku do celu. Jak to mówią. I tego typu, nie? I co, widzu, powiesz? Pewnie napiszesz, że zajebisty film. I co? I będzie fajnie, myślisz? Jak napiszesz, że zarąbisty film? pięć dwadzieścia jeden dla Tony'ego. Git. osiemnaście złotych. sześć siedemdziesiąt dwa bitewka. Tutaj dziewięć złotych bitewka. Gruba bitwa na jedną skrzynkę. No, powiem szczerze, sześć trzydzieści to jest bitwa dla mnie. Trzy anime case'y za sześć trzydzieści. Mamy tutaj szansę na wygranie z burkiem, gościu. Ua, dobrze, dobrze siadło. Ua, no nie, Tony, co ty trafiasz, downie? Downie ty, co trafiasz, chamie? Pegasusa holo. Pegasusa holo Tony trafia. To nie jest ta bitwa, mordo. trzydzieści dwa złote ten, kurde, wygrał. No jedenaście złotych. Not good, my friend, not good. Cały czas się cofamy. Cofamy się i, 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 i przegrywamy. No i co, widzu? Kurwa jajo, gościu. Tak o.
Dobra, może stworzymy własną bitwę. Zróbmy to. Zróbmy to. Dodajmy sobie dużo skrzynek. Na przykład taką, na przykład taką, na przykład taką, na przykład taką, na przykład taką? Na przykład taką? Nie. A taką? dwanaście sześćdziesiąt. Nie. Taką. jedenaście siedemdziesiąt sześć. Dobrze. Masno. Robimy tą bitwę na cztery osoby. Tryb standardowy. Pyk. I czekam tutaj na brat, bra, żeby brat wjechał do bitwy. Czekam na brata w bitwie. Potężna bitwa, potężna bitwa. Do wygrania superkasa. Wbijajcie, ziomy. Wbijajcie. Clutchmaster już jest. Jeszcze tylko jeden ziomek i drugi ziomek i będziemy, kurde... Jest player! Jest player! To the moon. Jeszcze jedna osoba. Już musi wlecieć zaraz, sekundę. Ona już wjeżdża. Ona już wjeżdża i rozjeżdża. Dobra, dodajemy Adrianka. Pyken, byken, tyken, fyken. Albo se wygramy, albo se przegramy. Tak o. No i zaczynamy, ale konkretnie. W pierwszej skrzynce. Picobello, Magnific. No. Nie wiem jakim cudem, ale bot wygrywa. I to mi się nie podoba. Clutchmaster tutaj sklaczował nas ostro. I pojechał po bandzie, pojechał po bandzie, gonimy go. Ale mamy dwóch do dogonienia, więc nie najlepiej to wygląda, mordo. Chyba Clutchmaster tutaj pokona. Chyba Clutchmaster tutaj pokona, kurde nas. No niestety, Clutchmaster trzydzieści cztery złote zdobył, my dwadzieścia pięć groszy cashbacku. No i co? I lipa, widzowie, dzisiaj się nie udało, no trzeba będzie coś tutaj, kurde, pyknąć, mordę, ale konkursik wleciał, wszystko jest git, odcineczek jest. Pozdro sześćset i widzimy się w kolejnych filmach. Elo, widzowie, podbijajcie filmy, pamiętajcie.